W każdej małej ojczyźnie jest tyle do poznania, zrobienia, tyle do pokochania i nieprzebrane możliwości, aby te cele realizować. Trzeba tylko otworzyć oczy, zobaczyć i chcieć. Dzięki tym pięknym słowom mojego dziadka, autora kilku książek o bątkowskiej gminie i jej mieszkańcach, bohaterem mojej filmowej opowieści uczyniłam trzystuletni kościółek w kujawskiej wsi Łowiczek. Prawdę mówiąc, gdyby nie ten kościółek, to wieś niczym szczególnym by nie zachwycała. Od wieś jak wieś, kilkanaście domów w jej centrum i zaledwie dwieście trzydziestu mieszkańców. Pewnie ktoś nieznający tej miejscowości, przejeżdżając przez wieś, nawet by nie zwrócił uwagi na skromnie wyglądający kościółek ukryty wśród drzew, a nie znając jego dziejów i nie wiedząc o zasoby wewnątrz, pojechałby dalej. Ta barokowa świątynia jest orientowana, czyli wzorowana na budowlach wschodnich. Najpełniej cechy tego stylu oddają obydwie charakterystyczne dla baroku baniaste wieżyczki. Wejdźmy jednak do wnętrza świątyni, gdzie zachowały się płaskie drewniane stropy z polichromią, czyli malowidłami, i belka tęczowa oraz oryginalne barokowe ołtarze. Późnobarokowy ołtarz główny z wolno stojącymi kolumnami, z rzeźbami świętego Piotra i Pawła, pochodzi z pierwszej połowy wieku osiemnastego. W doskonałym stanie zachowały się jeszcze trzy późnobarokowe ołtarze, w tym bardzo okazały w kaplicy bocznej. Zwróćmy uwagę na umieszczony w centrum ołtarza niewielki obraz szkoły włoskiej siedemnastego wieku, przedstawiający Matkę Bożą z Dzieciątkiem. To najstarszy z zachowanych obrazów. Pozostałe i większość rzeźb pochodzą z wieku osiemnastego i czasów późniejszych. Na chórze kiedyś podwieszanym, obecnie wspartym na specjalnych belkach, zachowały się unikalne organy dziewiętnastego wieku. Ale chyba największą atrakcją tego niewielkiego kościółka jest jeden z dwóch zachowanych w naszym powiecie portret trumieny Chryzostoma, czyli Krzysztofa Słubickiego, zmarłego w tysiąc siedemset dwudziestym siódmym roku, właściciela wsi i fundatora świątyni. Tak, tak. Istniała obawa, że niszczejący od lat kościółek podzieli losy szlacheckiego dworku w pobliskich Łówkowicach. Na szczęście dzięki staraniom poprzedniego i obecnego proboszcza udało się znaleźć dotacje na działania ratunkowe. Dlatego gdy w lipcu tego roku rozpoczęto prace konserwatorskie, to co kilka dni byliśmy w Łowiczku, żeby nie tylko zobaczyć, ale przede wszystkim udokumentować, jak postępowały prace ratunkowe. Gdy pracownicy odkopali fundamenty, wtedy okazało się, że kościółek trzy wieki temu postawiono na niezbyt grubej warstwie kamieni połączonych tylko wapienną zaprawą, dlatego po latach zaczął się niebezpiecznie przechylać. Żeby temu zapobiec, zrobiono głębsze wykopy i wykonano solidne kamienne fundamenty, odpowiednio wzmocnione specjalną zaprawą. Na początku września zaczął się trudniejszy etap konserwacji – naprawa dachu, czyli najpierw wymiana zniszczonych przez deszcz i korniki drewnianych elementów konstrukcyjnych, potem zdjęcie blaszanego pokrycia dachowego i położenia nowego. Ta wielka sterta desek i blachy zdjętych z dachu pokazuje ogrom wykonanych prac i tłumaczy, dlaczego musiały tak długo trwać.
O ile od lipca co kilka dni śledziłam postępy robót naziemnych, to podglądanie robót dachowych było trudniejsze. Mogłam tylko za zgodą pracowników wejść na rusztowanie i popatrzeć. Ale pod dach, gdzie było niebezpiecznie i mogłabym wpaść przez drewniany sufit do środka, niszcząc malowidła, już nie. Dlatego te ujęcia zrobił mój dziadek. Gdy pod koniec października pokryto mniejszą wieżyczkę blachą miedzianą, ten etap prac zakończono. Dlatego zapytałam księdza proboszcza nie tylko o to, jakie prace będą prowadzone jeszcze w tym roku, ale również o ocenę już wykonanych.
Prace z tego, co było założone na, na ten rok bieżący, są wykonywane terminowo. Zrobione zostały już fundamenty, zrobione zostały podwaliny dębowe fundamentów też. Przygotowany dach do położenia gontu, teraz zrobiona również wieża, mniejsza wieża.
W sobotę dwunastego września do Łowiczka przybył nie tylko ksiądz biskup Alojzy Mering, ale także przedstawiciele urzędów, które sfinansowały prace konserwatorskie. Jak dostojni goście ocenili pierwszy etap prac?
No myślę, że bardzo pozytywnie, przynajmniej taką, taką opinię tutaj wyrazili, byli, byli tak pozytywnie zaskoczeni tym, że w ciągu roku udało się zrobić w ogóle tyle rzeczy, tak? Zarówno z dotacji, jak i z tych środków, które pozyskaliśmy czy od sponsorów, czy tutaj od parafian, bo oni też parafianie tego by nie chcieli i, i to też nie wyszłoby od nich ta zgoda, potwierdzenie, no to nie wiem, czy byłby jakikolwiek sens w ogóle cokolwiek robić, tak?
Jeśli parafianie tego
Bo to ma być przede wszystkim dla nich, dla tego miejsca, dla tych mieszkańców, dla tej społeczności.
Dziękuję za nasze spotkanie i rozmowę. Życzę szybkiego dokończenia prac konserwatorskich, aby kościółek mógł nadal służyć parafianom.
Dziękuję bardzo.